To trudny sezon dla ekipy Gimbasketu. Na koncie wrocławian wciąż jedynie jedno zwycięstwo w rozgrywkach drugiej ligi.
W naszej grze przede wszystkim brakuje zwycięstw, które są tak na dobrą sprawę najważniejsze. Natomiast nasza gra nie wygląda źle. Ja bym powiedział, że wygląda dobrze i pokazujemy to praktycznie w każdym meczu. Natomiast no niestety bolączką naszą są straty, które bardzo negatywnie wpływają i na morale zespołu, a jednocześnie na przebieg spotkań. Niestety akurat te straty zdarzają nam się w różnych fragmentach gry, także no niestety one mają przede wszystkim decydujący wpływ na wynik spotkań.
Opiekun koszykarzy Gimbasketu robi wszystko, aby tę piętę achillesową wyeliminować. Nie jest to łatwe, ale rzetelne treningi powinny dać zauważalną zmianę.
Przede wszystkim pracujemy nad naszą koncentracją, nad rzetelnością, nad odpowiedzialnością, bo wiadomo, błędy biorą się z tych elementów, które wymieniłem, natomiast uważam, że jeśli te elementy poprawimy, to tak na dobrą sprawę możemy w każdym meczu myśleć o zwycięstwie. Oczywiście są jeszcze inne czynniki, które decydują o wygranej, tak jak skuteczność, ale w naszym wypadku skuteczność jest na przyzwoitym poziomie.
AZS z Nysy, czyli najbliższy przeciwnik wrocławian, zajmuje szóste miejsce w lidze. To rywal doskonale znany Gimbasketowi.
Znamy przeciwnika, znamy poszczególnych graczy. No wiadomo, że i mają graczy obwodowych, i graczy wysokich, także staramy się przygotować bardziej kompleksowo pod każdego z graczy. Jednocześnie nie zapominamy o tym, co my potrzebujemy i czego my musimy, co my musimy zastosować, żeby utrudniać uzyskanie czystych pozycji naszym przeciwnikom.
Mecz w Nysie będzie ostatnim akcentem przed świętami Bożego Narodzenia. Po kilku dniach wolnego wrocławianie będą się przygotowywać już do noworocznych spotkań.
Zawodnicy dostaną kilka dni wolnego na to, żeby i trochę odpocząć, i spędzić więcej czasu z rodziną. Natomiast po świętach spotykamy się i rozpoczynamy przygotowania do dalszego etapu rozgrywek. Pierwszy mecz już tak na dobrą sprawę na początku roku, 4 stycznia, jedziemy do Szczecina, do trudnego rywala.
Ostatni mecz w tym roku Gimbasket rozegra w sobotę. Początek starcia w Nysie o godzinie 17.